sześćdziesiąt dziewięć tysięcy brutto. Tyle zarobił nasz inwestor na tym mieszkaniu. E, mogliście to widzieć mieszkanie nawet na żywo w czasie naszych warsztatów w terenie w marcu tego roku. Oglądaliśmy wtedy między innymi dwa mieszkania w Oleśnicy, jedno na ulicy Sikorskiego, które już wtedy było w trakcie sprzedaży, i drugie, które sprzedało się dopiero teraz e, w sierpniu tego roku. Wobec tego czas na małe podsumowanie finansowe. E, mieszkanie sprzedało, sprzedało się za dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy w cenie, po której zostało wynegocjone, wy-, wystawione, czyli praktycznie bez negocjacji. E, remont w tym mieszkaniu kosztował nas czterdzieści pięć tysięcy, ale bardzo dużo kosztował nas wywóz gruzu. To było, ja wiem, z siedem czy z osiem kontenerów, ponad pięć tysięcy kosztów e, na sam wywóz gruzu. E, pozostałe koszty P C C, notariusz, prowizja pośrednika zamknęły się w kwocie dwanaście tysięcy pięćset złotych. Trochę ponad sześćdziesiąt dziewięć tysięcy przed opodatkowaniem zarobił e, nasz inwestor. E, mieszkanie nie tylko sprzedało się trochę dłużej niż to na Sikorskiego, ale w ogóle zanim zaczęliśmy remont, e, musieliśmy naprostować sytuację prawną tego mieszkania, co też trwało ponad pół roku, więc cała inwestycja e, trochę ponad rok, e, niemniej jednak udało się zamknąć zadowalającym zyskiem. Myślę, że warto było e, poczekać. Co ciekawe, mm, prawdopodobnie gdybyśmy chcieli to mieszkanie sprzedać e, pół roku temu, e, wtedy nie byłoby e, tak łatwo wynegocjować cenę, ale że mamy rynek, na którym ceny rosną, to z czasem jest nam coraz to łatwiej sprzedać mieszkanie w większej cenie. Oczywiście trudniej jest mieszkania pozyskać, ale jak już się je pozyska w atrakcyjnej cenie, a to mieszkanie zostało pozyskane i kupione za sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, no to w tym momencie zysk tak naprawdę jest dość bezpieczny. Teraz zapraszam Was, byście zobaczyli to mieszkanie od wewnątrz. Cześć, witam Was bardzo serdecznie, Zbigniew Jarzyński, Akademia Inwestowania w Nieruchomości.
Grzesiek Rychlak?
Dzisiaj jesteśmy w Oleśnicy, to jest mieszkanie już po remoncie. No i co, dwa słowa o tym mieszkaniu, Grzegorz. Grzegorz, powiedz mi, ile tu mamy metrów pokoju?
pięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć metra kwadratowego, trzy pokoje w pełnym rozkładzie, całkowicie odnowione. Tutaj było tak trochę meliniarsko, natomiast w tej tak jak lubimy najbardziej, tak to prawda.
Tak jak lubimy najbardziej.
Natomiast w tej chwili mamy, jak sami możecie zobaczyć, no, funkielnówka nieśmigana. Cena na warunki oleśnickie bardzo wysoka za metr kwadratowy, bo cztery tysiące dziewięćset pięćdziesiąt, ale ludzie oglądają, bo cena jest też do negocjacji.